Cześć, merhaba, tutaj Blanka z kanału Pod Tureckim Słońcem. Słuchajcie, wybieram się w odwiedziny do mojego znajomego, pozdrawiam Sepcia, który mieszka obecnie w Side. Mimo tego, że mam auto i mogłabym wygodnie pojechać autem, to zdecydowałam się nagrać dla Was taki filmik, jak dojechać z Alanyi do Side, z Side do Alanyi za pomocą dolmusza, czyli samodzielnie. Także mam nadzieję, że docenicie moje poświęcenie, zostawicie jakiś komentarz, a także lajki. Ja w tym momencie wybieram się na pierwszy przystanek, czyli na dworzec dla dolmuszy. Mimo tego, że mogłabym wsiąść po drodze, ale chciałabym Wam pokazać od samego początku, jak po prostu wygląda cała trasa. Także zapraszam do oglądania i do zobaczenia później. W miejscu tym niegdyś znajdował się bardzo słynny piątkowy bazar w Alanyi. W tym momencie, jak widzicie, są tutaj, trwają różne prace budowlane, dlatego ten bazar już, no, że tak powiem, nie jest organizowany. W Alanyi mamy bazar wtorkowy niedaleko hotelu Blue Star, ale tutaj właśnie znajduje się dworzec dla dolmuszy, który pokazywałam Wam niejednokrotnie, także jeżeli nie wiecie, gdzie on się znajduje, to zapraszam do odcinka bodajże od Dimcza i tam najlepiej tłumaczyłam, jak dojść na dworzec dla dolmuszy. Mamy tutaj różne przystanki. Na przystankach wskazane są numery autobusów, które zatrzymują się na danym przystanku. Tutaj mamy taki bazar, który właściwie jest cały czas od poniedziałku do niedzieli czynny. Natomiast ten piątkowy bazar, o którym Wam mówiłam, to był taki bazar, który właśnie wyłącznie w piątek kupcy się rozkładali. No i co? Zazwyczaj my teraz mamy godzinę jakoś chyba 8, dlatego nie ma tutaj ruchu. Natomiast zazwyczaj jest ktoś, kto pomaga, pokazuje. Jeżeli powiecie na przykład, do jakiego hotelu chcecie dojechać, to wtedy pan pomaga. O, widzicie, tutaj mamy Manavgat Side, dolmusz numer 20. Zaraz spróbuję zapytać się, czy mogę jeszcze wsiąść. Chyba że mi ucieknie, bo chciałabym wam najpierw coś nagrać. A tutaj macie na przykład 50, która jeździ do Konakli. Tak to wygląda. I ruszamy.
Ja wysiadłam, nie miałam za bardzo jak kręcić w dolmuszu, dlatego że było dosyć sporo osób. Na chwilę się zatrzymam, zanim się przesiądę i opowiem Wam co nieco, ponieważ jak w Alanyi byłam, to mój dolmusz od razu ruszał. Dlatego nie miałam czasu opowiedzieć Wam, no i teraz nadrabiam. Jeżeli będziecie chcieli pojechać do Side, antycznej części na własną rękę, to nie ma z Alanyi jednego autobusu. Musicie się przesiąść. Także najpierw wsiadamy dolmusz, który ma na przedniej szybie napis Manavgat i jedziecie do dworca Manavgat i tutaj przesiadacie się w kolejny dolmusz, który będzie jechał do antycznego miasta Side. Ja właśnie teraz wysiadłam, za chwilę Wam pokażę, jak ten dworzec wygląda. Ja ostatni raz dolmuszem do Side jechałam jakieś, no myślę, że 4 lata temu, 5 lat temu i widzę, że się nieco zmieniło, także za chwilę wszystko Wam pokażę, żebyście wiedzieli, gdzie wysiadacie i gdzie następnie się kierujecie. Ja nie sprawdziłam godziny odjazdu mojego dolmusza, natomiast zawsze Wam polecam aplikację Moovit. Tam możecie sprawdzić całą trasę, jak wygląda, o której godzinie taki dolmusz rusza i możecie zobaczyć właśnie na mapce, jak to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o trasę, to Side tak naprawdę jest położone około 60 km od Alanyi. Natomiast ja jechałam prawie 2 godziny. Cały czas ten dolmusz się zatrzymywał. On jedzie główną drogą praktycznie wzdłuż morza, wzdłuż tych głównych hoteli, najbardziej popularnych. I co chwilę się zatrzymywał. Również mieliśmy postój na zatankowanie, także nie zdziwcie się. Co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Ja tak naprawdę mogłam wsiąść właśnie po drodze, tak jak Wam powiedziałam, ale zależało mi na tym, żeby pokazać Wam pierwszy przystanek, gdzie możecie wsiąść. I miało to o tyle swój plus, że po prostu miałam miejsce siedzące przez całą trasę, a niektórzy nie mieli tego szczęścia. Autobus dolmusz na pewno zatrzymuje się przy dworcu autobusowym. W Alanyi mamy dwa dworce. Jeden to jest tak zwany dla dolmuszy, który jest w centrum miasta, mniej więcej tam, gdzie znajduje się na wysokości portu, tam gdzie jest taka duża rzeźba Ataturka. A następnie drugi to jest dworzec autobusowy, który znajduje się na wjeździe do Alanyi. I ja tak naprawdę mogłam wsiąść tam, z tego względu, że ci turyści, którzy mają hotele na początku Alanyi, tak jak Kleopatra Life, Kleopatra Melissa, Kleopatra Royal Palm, no Wam polecam wsiąść do dolmusza właśnie na dworcu dla autobusów. Natomiast ci, co mają hotele w centrum miasta, to żeby wsiedli do dolmusza który odjeżdża z dworca dla dolmuszy. Także za chwilę nagram Wam to, jak wygląda dworzec, na którym się zatrzymaliśmy, dworzec w Manavgat, i postaram się znaleźć kolejny dolmusz, którym dojadę już do antycznego miasta Side. A i w ogóle chciałam pozdrowić tutaj pana Mariusza, który ostatnio zostawił bardzo fajny komentarz właśnie o tym, opowiedział, jak dojechał do Side na własną rękę, i ten komentarz jest podpięty pod filmikiem o zmianach w Side. Także jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam. Tak samo możecie oglądać filmik, gdzie pokazywałam, jak dojechać na wzgórze z napisem I love Alanya, ponieważ tam opowiadałam właśnie o aplikacji Moovit, którą Wam serdecznie polecam. Tak wygląda dworzec. Tutaj podjechał busik, zaraz zobaczymy. Widzicie, zawsze na przedniej szybie jest rozpiska mniej więcej, gdzie te autobusy dolmusze jadą. Stamtąd widzę, że jest też dolmusz, który dojeżdża do wodospadu Manavgat. No ale ja będę szukała Side. No, toalety. Myślę, że tutaj możemy zaraz wsiąść. Manavgat Side. Manavgat Side. No dobra, idę poszukać. Udało mi się przesiąść, jestem w drugim dolmuszu, teraz jadę do antycznego Side. Teşekkürler, kolay gelsin. Dobra, kochani, wysiadłam. Tam jest w tą stronę antyczne Side. Tak wygląda dworzec dla dolmuszy w Side. Antyczna część. Jeśli oglądaliście moje poprzednie filmiki, to pamiętacie, że właśnie mówiłam o tym, że niedawno powstał specjalny parking. Tam po lewej parkują samochody, natomiast z tej strony wszystkie dolmusze. I tutaj też będę wsiadać, jak będę chciała wrócić do Alanyi. W dolmuszu pokazywało, że jest ponad 32 stopnie, a ja dzisiaj nie wzięłam okularów przeciwsłonecznych, także brawa dla mnie. Teraz będę szła, żeby spotkać się z Sepcią, ale chciałam Wam jeszcze parę rzeczy dopowiedzieć. Pierwsza rzecz. Ja zarówno jadąc z Alanyi do Manavgat oraz z Manavgat do Side wysiadałam na ostatnim przystanku. Natomiast jeżeli będziecie chcieli wysiąść gdzieś po drodze, wystarczy powiedzieć Inecek var i wtedy kierowca zatrzyma się i Was wypuści. Druga rzecz, płatność tylko gotówką.
Liry płacimy na samym końcu, już wysiadając. Jeżeli chodzi o pierwszy etap podróży, czyli z Alanyi do Manavgat, zapłaciłam dokładnie 145 lir. Natomiast jeżeli chodzi o Manavgat do Side, zapłaciłam 40 lir. Myślę, że nie ma problemu, żeby zapłacić również euro czy dolarami, ponieważ w Turcji kochają te waluty, także nie martwcie się, ale na pewno trzeba mieć gotówkę, kartą nie można było płacić. Jeszcze chciałam dopowiedzieć jedną rzecz. Troszeczkę dzisiaj tak chaotycznie nagrywam. Po pierwsze, dawno już dla Was nie nagrywałam. Po drugie, sama nie wiedziałam, czego się spodziewać, bo tak jak powiedziałam, ja ostatni raz na własną rękę do Side przyjeżdżałam jakieś, myślę, że 4 lata temu i wydaje mi się, że to całkowicie inaczej wyglądało. Natomiast jak wjechaliśmy na ten dworzec dla dolmuszy w Manavgat, troszeczkę czułam się zagubiona, bo tak jak widzieliście, było tam strasznie dużo dolmuszy i nie wiedziałam, do którego powinnam wsiąść. Ale tak samo jak w przypadku Alanyi był tam pan, do którego można było podejść, mówiło się, gdzie się chce jechać i on pokazywał ten dolmusz, który właśnie już ruszał w kierunku, no w moim przypadku antycznego Side, także nie bójcie się pytać, wystarczy nauczyć się Side Antique, Kenti albo Side. Oni będą wiedzieli, że jeżeli jesteście turystami, to z pewnością <laughs> jedziecie do tej antycznej części. Także nie wiem, czy coś tam nagram dla Was całego dnia z Sepcią, może tak, może nie, ale na pewno wrócę do Was, jeżeli chodzi o nagrywanie drogi powrotnej do Alanyi, także do zobaczenia <laughs> później. Tak prezentuje się ogromny parking dla samochodów. Mamy godzinę, nie wiem, chyba koło 9:30 i praktycznie cały parking jest pusty, ale wydaje mi się, że po prostu chodzi o cenę, no bo 150 lir za pierwszą godzinę to jest dosyć sporo. I druga kwestia, mamy czerwiec, bo wy oglądacie te filmy z opóźnieniem, z tego względu, że ja teraz pracuję. Także jakoś w tym pierwszym tygodniu czerwca zauważyliśmy duży spadek turystów. Nie wiemy dlaczego. Mamy nadzieję, że to się odmieni. Zaraz będą wakacje, szkoła się skończy i liczymy na to, że nas odwiedzicie. Bo z tego co wiem, w Polsce pogoda jest tragiczna, natomiast tutaj w Turcji jest przepięknie. Wszystkie samochody parkują tutaj, jeśli znajdą miejsce. Ja też poprzednio 2 razy tutaj parkowałam, no bo jest za darmo i nie ma póki co przynajmniej żadnego zakazu. Także jeżeli będziecie przyjeżdżać samochodem, to w pierwszej kolejności możecie właśnie spróbować zaparkować w tym miejscu.
A antyczne Side jest po lewej stronie, dlatego że przypominam, że do antycznego miasta nie można wjeżdżać samochodami. Tam jest zakaz ruchu samochodami, tylko ewentualnie jakieś taksówki bądź samochody uprzywilejowane. Słuchajcie, po 20 minutach znalazłam mieszkanie Sepcia. I to jest oto powód, dlaczego ja tutaj przyjechałam, czyli grzybki w occie, które zbierała i zrobiła moja mama. Także mamuś, Sepcio, bardzo ci dziękuję za grzyby. On już tutaj <laughs> zaciera ręce. Przekazuję?
O Boże.
No, takich rzeczy nam brakuje, także jak jesteście, przyjeżdżacie w odwiedziny do kogoś, kto mieszka w Turcji, jak najbardziej możecie i suszone grzyby, i jakieś właśnie w occie, i kabanosy, z tego na pewno zawsze się ucieszymy. I jeszcze chciałam jedną rzecz dopowiedzieć, o której zapomniałam. Mówiłam wam, że płaci się, jak się wychodzi z dolmusza. Natomiast słuchajcie, mimo tego, że jest dużo osób, to nie ma czegoś takiego, że ktoś wyjdzie i nie zapłaci. Pod tym względem Turcy tu są bardzo no w porządku. Nie widziałam jeszcze żadnej osoby, która po prostu uciekłaby przed płaceniem. Doszliśmy do punktu właśnie, gdzie już za ten punkt nie można wjechać samochodem, także jak jesteście na wakacjach w Side i macie hotel w tej antycznej części, to często odbiór jest właśnie z tego miejsca. A przed nami już fontanna Nimfeum. Ty w ogóle pierwszy raz uczestniczysz w filmiku, także może cię przedstawimy. Kim ty w ogóle jesteś, Sepcio?
Kim ja jestem? Zwariowanym, pozytywnym pilotem, który od 4 lat już pracuje i mieszka w Turcji. No i mam przyjemność właśnie oprowadzać po takich miejscach jak to, kochani.
Dobra, zaraz wam pokażę, jakie miejsce. Korzystamy z tego względu, że nie ma teraz za dużo turystów, także dopchaliśmy się do barierek, bo zobaczcie, w Side za każdym razem wam mówię o tym, że trwają prace naprawcze, także Side cały czas się zmienia. I Sepcio wcześniej mieszkał w Alanyi, a teraz w tym roku mieszka w Side i jest bardzo zadowolony.
Tak jest.
Ciuchcia wróciła do łask. Pamiętajcie, że w okresie zimowym jeździ tutaj autobus, no ale jak już się zrobiło teraz tak ciepło, to można przejechać się ciuchcią. Jest to taka fajna atrakcja i też nie musicie maszerować tak, jak my to zrobiliśmy.
Warto pokazać, gdzie bileciki kupić.
Macie tutaj możliwość kupienia, ale niestety zwierzątek nie można. I co? 10 lir już teraz kosztuje?
Tak, 10 lir.
10 lir. Dobra, a teraz jeszcze coś, co prawda ja alkoholu nie pijam, ale Sepcio tutaj, z czego słynie Side?
O, kochani, piwo z granatem.
<laughs> Piwo z granatem.
Ale nie takim wybuchowym.
<laughs> Sokiem z granatu, tak. Jak będziecie w Side i lubicie piwo, to polecamy właśnie, żebyście wstąpili do jednej z knajpek i wypróbowali.
Zmusiłam Sebastiana, żebyśmy zamoczyli stopy w morzu, bo pan Sebastian powiedział, że dla niego jest zbyt zimna woda, żeby jeszcze...
O tej porze roku na pewno. Ale tego się nie robi na jajo.
<laughs> No nie może być tak źle. No dobra, trochę tutaj na początku jest chłodnawo.
Ej, ale fajne rybki.
Nie wiem, czy zobaczycie rybki.
No.
Nie jest źle, Sepcio.
No nie, aż tak nie, ale jest zimno.
Zaraz wam pokażę. No, chyba nie widać.
Po tej stronie jest cieplejsza woda.
No dobra, zaraz tam idę. Słuchajcie, tutaj w Side o tyle fajnie, że pod spodem macie bardzo delikatny piasek. Jest bardzo przyjemnie, nie ma żadnych skał, tak jak w Alanyi. I właśnie bardzo przyjemne zejście. Side. Och. Sepcio naprawdę pokochał Side. To co, wracasz później do Alanyi, czy jednak Side?
A w życiu, kochani, przyjeżdżajcie do Side, wypoczywajcie, piękne plaże, słońce, bary, jedzonko, wszystko, co dusza zapragnie.
I Sepcio jako pilot. <laughs>
Cały ja. Czy tam, nie, tu, o.
Du musst noch einen Schluck von deinem Cola trinken.
Przyszliśmy zobaczyć świątynię, bo ja niedługo będę musiała się zbierać do domu, do Alanyi, bo mam jeszcze plany wieczorne. A szkoda, bo chętnie bym tutaj została właśnie do wieczora i pokazała wam Side nocą. Patrzcie, ostatnio wam pokazywałam, że można wejść do bazyliki i już jest zamknięte, także naprawdę Side, nie nadążyjcie za zmianami. No i Sebastian zamówił słynne piwo z sokiem z granatu.
Koniecznie, kochani, musicie spróbować, jest przepyszne.
No nie wiem, ja wam nie powiem, dlatego że nie lubię w ogóle piwa. <laughs>
Na zdrowie.
Na zdrowie. Jak to mój mąż się śmieje, ja nie jestem prawdziwą Polką. <laughs>
No, pyszne. Pyszne.
Polecamy, polecamy.
Kochani, jeżeli kiedykolwiek będziecie w Side, warto naprawdę spróbować tego piwa, dlatego że sama nazwa tego miasta wiąże się właśnie z owocem granatu, moi drodzy.
Tak, po anatolijsku Side oznacza owoc granatu.
Tak jest.
Słuchajcie, podeszliśmy tutaj do drogi kolumnowej, ulicy Kolumnowej. Kiedyś ktoś się mnie zapytał, 17 euro to kosztowało. Teraz widzę, że cena została zmieniona na 10 euro. I jak kupicie bilet, to też można wejść do teatru, ale pamiętajcie, że w tym momencie teatr jest zamknięty.
No dobra, a ja już powoli zmierzam do mojego dolmusza. Mijamy antyczną fontannę. Czekajcie, bo tu tak, jedzie ciuchcia, zaraz będzie nas mijać pewnie. I tam, jak widzicie, to właśnie tą ciuchcią tutaj możecie dojechać. Tam zrobili bezpłatne toalety i zrobili właśnie jakieś centrum dla turysty.
O, zobacz.
Tak, właśnie tu chciałam pokazać.
Wykopki są.
Tu ci mówiłam, że są wykopaliska i widzisz, tam są mozaiki.
Mhm. Oj, fajnie, to aż się nie mogę doczekać, kiedy to udostępnią.
Przypominam, że z Side będziemy jechać, z antycznego Side do Manavgat i tam będziemy się przesiadać. Przeszliśmy przez centrum. Zobaczcie, tam macie taksówki, jakbyście potrzebowali.
Ale pamiętajcie, kochani, jeśli chodzi o taksówki, żeby przede wszystkim wejść, zaproponować cenę, podać miejsce, do którego chcecie dojechać i sprawdzajcie, czy jest taksometr włączony. Jest to bardzo cenna, słuchajcie, informacja.
Tak, zawsze to powtarzamy, bo niestety oszukują, tym bardziej jak widzą turystów. Czyli co 5 minut <laughs> chyba wychodzi. Ty znasz niemiecki. Tutaj, Side ma co 5 minut.
Tam, ale fajnie w minutach, tak, co 5 minut jeździ z Side do Manavgat.
A z Manavgat później do Alanyi co około 20 minut mówiłeś.
Tak.
No kochani, ja czekam na mój pierwszy dolmusz. Pieniądze przygotowane, 40 lir dla przypomnienia. I teraz tak, czy opłaca się przyjeżdżać na własną rękę do Side? Odpowiedź moja będzie, to zależy. To zależy, ile czasu macie, czy przyjeżdżacie do Turcji po raz pierwszy. Jeżeli po raz pierwszy jesteście na krótki okres, to jednak polecałabym wycieczkę zorganizowaną z polskim przewodnikiem, który co nieco Wam opowie o Turcji, opowie Wam o Side. Natomiast jeżeli przyjeżdżacie po raz kolejny i chcielibyście po prostu więcej czasu spędzić w Side, nie tylko te 2 godziny, które otrzymujecie podczas wycieczki, to jak najbardziej można przyjechać tutaj dolmuszem. Jedynym takim minusem jest to, że po prostu droga zajęła mniej więcej 2,5 godziny w jedną stronę, także musicie zwrócić na to uwagę, że to będzie wycieczka już całodniowa. No a jak macie zorganizowaną wycieczkę, to poza Side macie również dodatkowe atrakcje, często jest to wodospad Manavgat. <laughs> Tamam, teşekkürler. Manavgat, Manavgat. I wsiadam do Manavgat.
Kaç dakika gidecek araba?
Burada.
10 dakikamız var.
Teşekkürler.
8 dakikamız var.
Merhaba. 40.
Evet.
Teşekkürler.
No. Mam nadzieję, że złapię szybkie połączenie do Alanyi. Nie będę musiała długo czekać, ale na pewno też nagram stamtąd filmik. Muszę się z wami podzielić pewną historią, taką dla was, żebyście uważali, bo wzięłam ten dolmusz do Manavgat. Pokazali mi panowie, gdzie mam stanąć, gdzie mam do którego dolmusza wejść. No i sytuacja była taka, że pan się zatrzymał i powiedział, że wszyscy mamy wysiadać. A ja mówię, ale tu nie ma dolmuszy do Alanyi. No i pan się zezłościł i mnie podwiózł dalej. Wszyscy wysiedli wcześniej, także pilnujcie, gdzie wysiadacie, bo okazało się, że daleko, daleko, daleko bym musiała po prostu spacerować. A teraz zaraz znajdę dolmusz do Alanyi. Widzicie, 20 Alanya Konaklı. Tutaj mi panie bardzo pomogły. Także wsiadamy. Wszystko się dzieje bardzo szybko. Ja właśnie wysiadłam, tym razem zdecydowałam, że wysiądę przy dworcu autobusowym, ponieważ ja mieszkam przy hotelu Blue Star, który znajduje się właśnie na początku Alanyi. Co ciekawe, autobus ten dosyć szybko jechał, mało było przystanków po drodze, także zajechaliśmy niecałe półtorej godziny. Był dużo wygodniejszy ten autobus, większy, natomiast zapłaciłam troszeczkę więcej, bo zapłaciłam 155 lir w jedną stronę. Co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Te autobusy, te dolmusze, które jechały z Alanyi do Manavgat, bądź z Manavgat do Alanyi, to faktycznie płaciło się na samym końcu wtedy, kiedy się wysiadało. Natomiast te mniejsze dolmusze, czyli z Manavgat do Side, z Side do Manavgat, teraz była informacja, żeby zapłacić od razu po wejściu do dolmusza. Za pierwszym razem, czyli w stronę Side ja zapłaciłam wychodząc, ale widziałam, że dużo Turków płaciło właśnie wchodząc. Także wszystko to <laughs> zależy tak naprawdę od dolmusza, od kierowcy, ale możecie tutaj zaobserwować po prostu sytuację, jak robią to lokalsi, Turcy. Fajna wycieczka. Mówię, jeżeli macie dużo czasu, jeżeli chcielibyście po prostu spędzić na przykład cały dzień w Side, jest to dobra opcja, żeby wybrać się samodzielnie. Nie jest to aż takie drogie, zajmuje troszeczkę czasu. Natomiast, co chciałam powiedzieć, przede wszystkim pamiętajcie, żeby upewnić się, czy w dobrym miejscu jesteście wysadzani, bo gdybym wysiadła w Manavgat tam, gdzie kierowca mi kazał, to naprawdę miałabym problem, żeby dojść do dworca dla dolmuszy, także uważajcie, bądźcie czujni. No i co? Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze lajki, a także zaobserwowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Do zobaczenia przy kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!